Ten słup został zabrany przez bobra?
Nieźle! Tego w ogóle się nie spodziewałem.
<laughs> Czołem, panie bobrze! Mam na imię Rubble, a to moja rodzinka. Ciekawe, jak ma na imię.
To potężny gryz. To może nazwiemy go Gryzak.
<laughs> Podoba mi się. Hej, Gryzak! Ciekawe, do czego mu ten słup.
Aha!
Teraz rozumiem!
Tak, rozumiemy! Zaraz, co rozumiemy?
Bobry z drewna budują domy. Dlatego Gryzak zabrał słupy. Buduje sobie dom.
To mam pewien pomysł. Byłoby wspaniale, jeśli zbudowalibyśmy mu nowy dom z materiałów na placu szczekania.
Psiastyczny pomysł! Nie potrzebowałby słupów! Mix, bardzo mądry z ciebie piesek. Chodźcie, wracamy, żeby zbudować dom dla bobra.
Czołem, pieski. Wiecie już, gdzie są nasze słupy?
To bóbr imieniem Gryzak użył ich do budowy domu.
Bóbr?
Dobra, tego się nie spodziewałam.
Też tak mówiłem.
Zbudujemy mu nowy dom, żeby nie potrzebował słupów.
O, o! Zaczyna się robić ciemno. Musimy się pośpieszyć, żeby wszyscy mieli prąd.
Mam pewien pomysł. Wow! Latarka!
Mix, i to masz błyskotliwy pomysł.
<laughs> Tak, bo światło błysnęło z latarki. Bardzo śmieszne.
Latarka! Dobrze, że plecaki naładowane. Budować czas!
Uf, wiertarka!
O nie! Słońce zachodzi, a wciąż nie mamy prądu. Niedobrze, oj niedobrze.
Nie widzę nawet, w czym wiercę. Potrzebujemy więcej światła, by budować w ciemnościach.
Rubble śpieszy na świetlistą pomoc! <laughs>
Jej, Rubble!
To był doskonały pomysł, Rubble. Wszyscy ustawcie swoje pojazdy i włączcie światła.
Mamy światło! Powtarzam, mamy światło!
I teraz już możemy budować dom dla gryzaka!
Świetna robota, moje pieski! I jestem pewien, że spodoba się gryzakowi.
Mam nadzieję. Zabierzmy dom nad rzekę i odzyskajmy nasz prąd. Gryzaku, zbliżamy się i twój domek ucieszy cię! <laughs> Ostrożnie, Wheeler, powolutku. Nie wpadnijmy na wyboje. Zdążyliśmy! Gryzaku, gotów na nowy domek?
Złap to, podnieś, przenieś! No, gryzaku, jak ci się podoba? Podoba mu się? Podoba mu się? Podoba mu się!
Podoba mu się!
I to mnie bardzo cieszy!
O, o! Miejsce dla Chargera i Gryzaka!
Będziemy tu śmig, śmig, śmigać! <laughs> Musi być gdzieś niedaleko.
Trufliku! Trufliku!
O! Ten kwik poznałbym wszędzie! To Truflik! Głos dobiega chyba... z nad rzeki! O nie! Truflik może mieć kłopoty! Musimy ją uratować! Jedziemy nad rzekę!
Jesteśmy w drodze!
Truflik! Truflik?
Trufliku, nic ci nie jest?
Tutaj jest w tej kałuży błota.
O nie! Wpadła w kłopoty! Trzeba ją uratować!
Charger, podjedź swoim wozem do kałuży. Użyjemy wyciągarki, żeby ją ocalić.
Już tam jadę!
Truflik, łap hak!
Dlaczego ona go nie łapie?
O, znaleźliście świnkę! Wszyscy już czekają na farmie, by ją poznać.
Może ją znaleźliśmy, ale utknęła w tym błocie i nie daje się uratować.
To chyba nie jest kwik o ratunek. To jest radosny kwik! <laughs> Patrzcie na nas, kumpelki w błocie. <laughs> O, gorąco tutaj. Założę się, że w tym błotku jest ci bardzo miło, tak? Próbowałaś się ochłodzić?
A, więc właśnie to robiła?
Farmerko Zoe, nauczyłaś się czegoś o świnkach. Całkiem tak jak my. Świnki tarzają się w błocie dla ochłody.
Właśnie tak. Chyba zaczynam się uczyć, jak być farmerką. Świnki tarzają się w błocie dla ochłody. Dobrze wiedzieć!
Szkoda, że w jej stodole nie ma błota dla ochłody.
O, dlatego stodoła jej się nie podoba. Ja mogę lubić czystość, ale Truflik lubi błoto. Nie chlap za sierścią! <laughs> Nie ma sprawy. Później się wytrę. A teraz musimy wypełnić stodołę czymś, co lubisz. Błotem! <laughs>
Hej, kochani! Farmerka Zoe zaraz przyjedzie z Truflikiem. Tymczasem...
Musimy ubłocić stodołę! Sam nie wierzę, że to powiedziałem. <laughs> Spawarka! Ziemia zrzucona! Powtarzam, ziemia zrzucona! Miks do roboty!
A tym razem naszą stodołę czeka błotna przemiana. Gotów? Cel? Woda!
Doskonale! Moi drodzy, poznajcie moją kumpelę Truflik! Twoja błotna stodoła jest gotowa!
I co, Trufliku? Podoba ci się?
O nie! Nie jest zadowolona?
Nie, nie jest zadowolona. Jest zachwycona!
Zaczynam się nieźle znać na świnkach. I to, moi drodzy, jest szczęśliwa świnka. Możemy zaczynać imprezkę!
Już pora zamerdać! Błotem! Kto zrobił błotko?
Rubble i my!
I jest psiastyczne!
Jak wszystkie psy!
Pisk! Za tą ścianą!
Ruff! Wiertarka! To jest nos?
Ha? <laughs> A ten nos należy do małej myszki. O! Powiększymy ten otwór, żeby maluch mógł wyjść. Cofnij się, mała myszko! Piła! No dobrze, nasz koleżko, możesz już wyjść. Słyszałem!
Ja też, ale to nie dochodzi ze ścian. Dochodzi spod...
Podłogi! <laughs> Hej, psiaki budowniczowie do góry łapkami! I zdecydowanie mamy tu drugą myszkę.
Pomóżmy jej wyjść! Uf, młotek!
To jakaś inna mysz.
Czołem, jestem Charger. Um, pisk, pisk, pisk.
Um, Charger?
Próbuję mówić po mysiemu, ale to nie działa. Ta myszka chyba kogoś tutaj szuka.
Wskakuj do kasku, myszko! Ja cię uwolnię.
Wracaj, mała myszko! Pomożemy ci wyjść! Uf, młotek!
Spróbuj tam!
Och!
Musimy pomóc jej wyjść, by przestała piszczeć.
Tak! Pani burmistrz musi przećwiczyć swoją przemowę. Huh? Ona coś do nas mówi? Pisk, pisk!
Charger, ona nie mówi do nas. Spójrz, tam jest ta pierwsza myszka. Pewnie się przyjaźnią. Aha!
Och, mysi przyjaciele!
Chodźmy powiedzieć pani burmistrz, że jej problem z piskami jest...
Jest w suficie? Wow! Ile myszek może tutaj mieszkać? I jakiego klucza użyć, żeby się dostać do sufitu?
Charger, będziemy potrzebować czegoś większego niż klucz.
O, chyba dokładnie wiem, o czym teraz mówisz! Juhu! Złap to!
Podnieś! Przenieś!
Mała piszczałko, jesteś tutaj? O, to tylko mały dzieciak.
Och! Zaraz, zaraz! Czekaj! Myślę, że te myszki znają małą myszkę.
Charger, one zdecydowanie się znają. To jej rodzice. Teraz wiem, czemu tak piszczały. Próbowały znaleźć swoje dziecko. Zgubiło się pod dachem. Już dobrze. No chodź, no chodź, myszko.
Och, to chyba najsłodsza rzecz, jaką widziałam.
Och, spójrz na nie! Dzięki nam się znalazły! Tak bardzo się cieszę!
O, o, zróbcie mu miejsce! <laughs>
Bo będę znów śmig, śmig, śmigać! Och, Rubble, spójrz! Chyba dobrze im się mieszkało w ratuszu.
Ale ratusz jest dla nich za duży. Znowu się zgubią i zaczną popiskiwać. Charger, chyba mam pomysł. Zrobiliśmy domek dla Motor i jej rodzinki kaczuszek.
Tak, już wiem, o czym myślisz. Tak zróbmy!
Hej, myszki, zbudowaliśmy dla was malutki ratusz miejski.
<laughs> Ratusz Pisków! Wasz nowy dom!
O, jakie to słodkie! To wspaniały pomysł.